Witam serdecznie, jesteśmy w województwie pomorskim. Troszkę długo tutaj ta podróż trwała. No, można oczywiście z Białegostoku pojechać do Warszawy, potem do Łodzi, potem wyżej w kierunku Gdańska jedynką, ale postanowiliśmy z Wojtkiem, Zasią Szubzdami taką troszkę wycieczkę krajoznawczo-turystyczną zrobić, no i pojechać drogami mniej ekspresowymi, tak bym się wyraził, więc trochę to zajęło, zanim dojechaliśmy do Chojnic, ale wszystko w porządku, pogoda też w miarę, gdyby nie taka, chociaż piłkarze pewnie to lubią, taka typowa angielska pogoda, taka mrzaweczka, która niby jej nie widać, a powoduje, że wszystko szybko robi się mokre. Stracił piłkę Boczek na połowie własnej połowy, przejął to Listkowski, gra przed pole karne do Hansena. Hansen w szesnastkę, Listkowski głową jeszcze do Silwy, Silva, a jakiż tutaj rykoszet uratował rywali. Tomasz Boczek, ten, który błąd popełnił na środku własnej połowy. Czy może będzie rzut karny, czyżby ręką zablokowany strzał Tomasa Silwy? W każdym razie piłka po rykoszecie odbita od Boczka jest na rzucie rożnym, tylko teraz pytanie, czy sprawdzamy, czy tam Tomasz Boczek nie zagrał ręką i czy Jagiellonia nie będzie miała za chwilę rzutu karnego. Będzie sprawdzana ta sytuacja. Oj, daleko ma do przebiegnięcia Paweł Raczkowski. Sytuacja była w polu karnym rywali, a on musi przybiec prawie do linii końcowej, no powiedzmy na linię szesnastego metra Jagiellonii Białystok, ale zerwał się szybko. Już sędzia Paweł Raczkowski to wszystko wyjaśnił. I tak biegnie w kierunku pola karnego i pokazuje, że nie ma rzutu karnego. Piłka znowu na rzucie rożnym po prawej ręce Michała Antkowiaka, bramkarza zespołu gospodarzy. Tutaj zwykle tym pierwszym bramkarzem jest Damian Primel, syn byłego trenera bramkarzy w Jagiellonii Białystok, Pawła Primela. Piłka w pole karne i, i bramka bezpośrednia. Niesamowita rzecz. Rzut rożny dla Jagiellonii Białystok, dwudziesta druga minuta spotkania. No i Hansen kompletnie zaskoczył Michała Antkowiaka i właściwie może nie zaskoczył, tylko błąd w piąstkowaniu popełnił Antkowiak. Wyleciał w powietrze, jak to się mówi, wolny przelot. No i piłka wpadła w dalszy róg bramki Chojniczanki. No najmniej spodziewana właściwie akcja. Rzadko, rzadko takie rzeczy oglądamy na boiskach, czy to Ekstraklasy, czy drugiej ligi, w ogóle polskiej ligi. No trzeba być niezłym macherem, żeby tę piłkę wkręcić do bramki, ale trzeba też jasno powiedzieć, że wiatr wieje dokładnie w kierunku bramki stojącego teraz, nie mogącego uwierzyć w to, co się, co się dzieje, Michała Antkowiaka, bramkarza Chojniczanki, właśnie jemu w twarz. No jak to czasami się mówi, biednemu wiatr w oczy i tak to dokładnie w tym momencie było. Wcześniej Hansen piłkę dokręcał prawą nogą po prawej ręce bramkarza rywali Michała Antkowiaka, a teraz Nene będzie lewą nogą dokręcał piłkę do bramki rywali po lewej ręce bramkarza Chojnic Michała Antkowiaka. Cała Chojniczanka we własnym polu karnym, piłka na bliższy słupek i piękny gol! I piękny gol Jagiellonii Białystok, gola głową tym razem zdobywa Christopher Norman Hansen. Raz sam bezpośrednio po rzucie rożnym, teraz po dośrodkowaniu Nene. trzydziesta, czterdziesta pierwsza, czterdziesta druga minuta gry. dwudziesta druga Hansen, czterdziesta druga Hansen. No te stałe fragmenty gry Jagiellonii, rzuty rożne konkretnie są dzisiaj bronią zabójczą dla drugoligowca z Chojnic, a więc kolejna bramka Christophera Normana Hansena.
Za chwilę opowiem ciekawostkę o tym obiekcie. Mówiłem Państwu, że ten stadion właściwie tak w centrum miasta, Starówka obok, wszystko tutaj blisko siebie. No i tak myślę, dziwne położenie stadionu tak w centrum miasta, ale tutaj jeden ze strażaków, którzy obserwują ten mecz z naszej trybuny prasowej, wszystko nam wyjaśnił. Tutaj w tym miejscu było kiedyś jezioro, nie wiem z jakiego powodu, ale zostało osuszone, dlatego też jest tutaj teraz miejsce na boisko. Troszkę teren podmokły, czasami z tego powodu to boisko bywa mokrawe, ale drenaż podobno już dobrze działa, więc wszystko będzie z tym boiskiem w porządku. Zbiera to Nguiamba. Nguiamba rozciąga grę w lewą stronę do Polaka. Szybciutko cofnięta cała drużyna z Chojnic w pole karne własne. Jest Nguiamba, Nguiamba i gol po rykoszecie trzy do zera dla Jagiellonii Białystok. No prawdopodobnie ten gol będzie zapisany Aurelien Nguiambie. Nguiamba zza szesnastki na tak zwaną ścianę do Pululu. Pululu stojąc tyłem do bramki rywali na dziesiątym metrze odegrał do Francuza. No i, i kopnął Nguiamba tę piłkę tak bardzo, bardzo, powiedziałbym, delikatnie. No ale, ale wpadła, bo po drodze był rykoszet. Jak idzie, to idzie, ale bramkarz tę piłkę złapałby niechybnie do rąk, gdyby nie to, że zmyliła go, że odbiła się rykoszetem od jednego z graczy drużyny z Chojnic. Niespełna pięć minut Jagiellonia prowadzi z gospodarzami drugoligową Chojniczanką trzy do zera i pewnie awansuje do jednej ósmej finału piłkarskiego Pucharu Polski. Jagiellonia pozna swego rywala w najbliższy poniedziałek. Jeśli dobrze pamiętam, losowanie jednej ósmej finału Pucharu Polski będzie w poniedziałek i wtedy dowiemy się, kogo los przydzieli drużynie z Białegostoku. I sędzia w tym momencie, nie doliczając ani jednej minuty do czterdziestu pięciu drugiej połowy, kończy to spotkanie. Jagiellonia Białystok wygrywa w Chojnicach z drugoligową Chojniczanką w jednej szesnastej finału Pucharu Polski trzy do zera. Pewnie awansuje do jednej ósmej finału Pucharu Polski, a kogo będzie miała w następnej rundzie, to dowiemy się w najbliższy poniedziałek. Na razie Jerzy Kułakowski, dziękuję za uwagę. Halo Białystok.